Ceny żywności przed świętami Bożego Narodzenia będą przeciętnie około sześć procent wyższe niż w tym samym okresie przed rokiem. Jak oceniają ekonomiści Credit Agricole, najbardziej drożeją owoce i warzywa, co wynika z ich mniejszych zbiorów ze względu na tegoroczną suszę. Dla przykładu ceny jabłek są już o blisko pięćdziesiąt procent wyższe niż przed rokiem. Droższe są również wyroby cukiernicze, mięso, pieczywo oraz ryby i owoce morza. Skutki podwyżek można nieco ograniczyć, szukając sprytnych sposobów na przedświąteczne zakupy. Przede wszystkim zawsze trzeba je dobrze zaplanować, czyli przygotować listę potrzebnych produktów, a także wybrać miejsca, w których kupimy je najkorzystniej. Inną korzystną opcją jest płacenie kartą kredytową. Taka płatność pozwala zabrać zakupy ze sklepu już w grudniu, ale pieniądze z konta ściągnie dopiero po dwóch miesiącach, bo taka jest istota działania karty kredytowej. Warto przy tym pamiętać, że płatność z karty także można rozłożyć na raty, co jeszcze bardziej ulży domowemu budżetowi. Dodatkowo płacąc za zakupy kartami kredytowymi w telefonie, czyli na przykład poprzez aplikację Apple Pay czy Google Pay, można liczyć na zwrot części wydatków. W ciągu roku można uzbierać w ten sposób nawet do trzystu złotych.